Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Malgorzata Kospin. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj ze mną jesteście. A dzisiaj temat, o którym już kiedyś wspominałam. Mówiłam o tym, jak pić wodę, żeby się nie odwodnić, ale jak już dojdziemy do tego momentu, że się odwodnimy, to skąd mamy wiedzieć, że jesteśmy odwodnieni? No właśnie o tym ten mój dzisiejszy film, czyli pierwsze objawy tak naprawdę odwodnienia organizmu. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, nam się bardzo często wydaje, że takim pierwszym objawem jest suchość w ustach, w gardle. Okazuje się, że nie, że pierwszym objawem odwodnienia jest brak koncentracji, czy też ta koncentracja jest bardzo, bardzo osłabiona. Nie możemy się skoncentrować, gdzieś uciekają nam myśli i to powinien być taki pierwszy sygnał do tego, żebyśmy może sięgnęli właśnie po wodę, sięgnęli po coś do picia, by nawodnić nasz organizm. Jak się okazuje, to nasz mózg jako pierwszy właśnie odczuwa braki wody. Po drugie to to właśnie, o czym wspomniałam, czyli spierzchnięte usta. Ale to już jest taki objaw rzeczywiście widoczny i możemy wtedy bez większych problemów zdiagnozować, że to właśnie płynów nam brakuje, kiedy nasze usta są spierzchnięte. Kolejny z takich objawów odwodnienia to są bóle głowy, zawroty głowy. Tak jak wspominałam w punkcie pierwszym, to nasz mózg jako pierwszy, ponieważ jest zbudowany prawie w 80%, niektórzy mówią, że w 85% jest zbudowany z wody, on jako pierwszy będzie odczuwał jej niedobór. I stąd też właśnie zawroty głowy, bóle głowy. To też powinien być dla nas sygnał, że coś się dzieje i właśnie powinniśmy to połączyć w pierwszej kolejności z tym, że brakuje wody, brakuje płynów w naszym organizmie. Kolejny z objawów to zaburzenia widzenia. To jest również połączone tak naprawdę z tymi wcześniejszymi punktami, o których wspominałam.
Czyli nie widzimy jasno, wyraźnie, zamazuje nam się obraz. Nie mówię tutaj o problemach ze wzrokiem, tylko właśnie o takich objawach, pierwszych objawach odwodnienia organizmu. Kolejne to już są takie bardziej spektakularne, ja bym powiedziała, objawy. To są spadek ciśnienia, gorączka, omdlenia. To są już taki moment, w którym naprawdę warto jest zadzwonić na pogotowie i jakby dopytać, poprosić o pomoc, bo rzeczywiście te objawy no to już pokazują, że to nasze odwodnienie jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i należy tych płynów szybko i dużo uzupełnić w naszym organizmie. Słuchajcie, odwodnienie organizmu, nam się wydaje, że to jest taki banał i właściwie komu się to może zdarzyć. Okazuje się jednak, że wszystko zależy od tego, ile mamy lat, jakie leki przyjmujemy i czy jesteśmy osobami chodzącymi. Te tak naprawdę trzy elementy mogą wpływać znacząco na to, czy odwodnienie w naszym organizmie wystąpi, czy też nie. Dużo leków, szczególnie tych moczopędnych, może spowodować, że odwodnienie naprawdę, szczególnie właśnie u osób starszych, bo to one przyjmują dużo leków właśnie na zbicie ciśnienia, one są lekami często moczopędnymi, stąd też możemy się spodziewać, że może wystąpić takie odwodnienie, także pamiętajmy o nawadnianiu naszego ciała, nawadnianiu naszego organizmu nie tylko z zewnątrz, ale też do wewnątrz. Musimy tej wody, tych płynów odpowiednią ilość podać naszemu organizmowi, żeby być i żyć zdrowo. Słuchajcie, to tyle w tym dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na pytanie, jakie są pierwsze objawy właśnie przy odwodnieniu organizmu. No i jak się okazuje, nie jest to problem jednorazowy i jakiś taki, gdzie można spotkać bardzo, bardzo rzadko. To odwodnienie często się zdarza właśnie wśród osób starszych, stąd też naprawdę zachęcam do obserwacji, do patrzenia. Jeżeli teraz czujesz, że nie możesz się skoncentrować na tym, co mówię, to może warto sięgnąć po łyk wody. Do tego zapraszam i właśnie ja się dzisiaj nad tym będę również zastanawiać, ile wody piję, w jaki sposób tą wodę piję, z czego piję. Mój ulubiony płyn I do takich właśnie przemyśleń także Ciebie zachęcam. Bardzo Ci dziękuję za ten film. Zapraszam do subskrypcji, do wciśnięcia na dzwoneczek. Zostaw łapkę w górę, jeśli podobał Ci się ten film i zapraszam do kolejnego filmu, a już teraz pamiętamy, że filmy pokazują się na moim kanale 2 razy w tygodniu. Stąd też warto subskrybować, żeby nie zapomnieć, że czy tam przeoczyć jakiegoś filmu. Także warto zasubskrybować. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, Malgorzata Kospin z uśmiechem na twarzy, bo uśmiech to sposób na młodość. Pozdrawiam serdecznie, pa!